Dzień dobry Państwu. Na tym filmie pokażę Państwu, w jaki sposób możemy użyć pewnych dodatkowych modułów PsychoPy'u do zapisywania odpowiedzi uczestników, do iterowania po warunkach eksperymentalnych zdefiniowanych w pliku Excela oraz do zbierania dodatkowych danych o badanym. Ok, więc na początek, jak wygląda taki plik z warunkami eksperymentalnymi? Ja tutaj mam plik, który nazywa się conditions.xlsx. Kiedy go otworzę, to zobaczą Państwo, że znajdują się w nim trzy warunki eksperymentalne. Każdy z tych warunków ma określone trzy rzeczy. Po pierwsze, to jaką treść ma dane zdanie, które będzie oceniane przez badanego, to czy to zdanie jest ładne czy brzydkie oraz to, pod jakim kątem to zdanie będzie się wyświetlało na ekranie. A zatem mamy trzy zdania. Jan lubi jeść jabłka, to zdanie jest ładne i będzie obrócone o 290 stopni. Mamy zdanie Małgosia napluła w twarz Janowi, to zdanie ładne nie jest i zostało obrócone o 45 stopni. No i mamy zdanie Wojtek wydał nieczytalną powieść. To zdanie jest ładne i będzie obrócone o 60 stopni, kiedy będziemy je wyświetlać. Czyli mamy takie trzy wiersze w naszym pliku Excelowym. Teraz będziemy chcieli je jakoś wczytać do PsychoPy'a i użyć go do generowania kolejnych prób w eksperymencie. Na razie jednak zamkniemy sobie ten arkusz kalkulacyjny i przyjrzymy się temu skryptowi, który tutaj mamy. W pierwszej linijce mamy standardowe importy. Mamy dwa dodatkowe moduły z biblioteki PsychoPy'a. Moduł GUI do obsługi interfejsu graficznego oraz moduł data do obsługi danych, czyli wczytywania i zapisywania danych. Spróbujmy więc przejść przez ten kod. Na początek definiujemy sobie nazwę naszego eksperymentu. Ten eksperyment nazywa się testowy. Po drugie, definiujemy sobie słownik z dodatkowymi informacjami o uczestniku.
Czyli mamy uczestnik, na przykład tu będziemy wpisywać numer uczestnika, sesja, bo na przykład eksperyment mógł składać się z kilku sesji, i płeć uczestnika. Te informacje będziemy musieli wpisać w takim wyskakującym okienku na początku każdego eksperymentu. Może spróbuję to zademonstrować. Jak Państwo widzą, pojawiło nam się okienko, w którym eksperymentator może wpisać dodatkowe rzeczy i te informacje będą później zapisywane w pliku z odpowiedziami naszego badanego. Na razie jednak nie mam żadnego eksperymentu, więc ten skrypt wyjdzie. Dalej mamy dodatkowe informacje o eksperymencie, które zebraliśmy. Stworzyliśmy sobie bowiem wcześniej ten słownik expinfo i dodajemy dodatkowe dwie informacje, czyli datę, i tę datę po prostu bierzemy za pomocą funkcji getDateStr z modułu data. Dalej dodajemy do tego słownika naszą nazwę eksperymentu, a następnie tworzymy zmienną, która będzie nam wskazywała, jaka będzie ścieżka do pliku, w którym będą zapisywać się odpowiedzi badanego. Ok, czyli jak to będzie wyglądało? Pierwszy element tutaj, path absolute, po prostu zwraca aktualną ścieżkę, w której się teraz znajdujemy, to znaczy ten folder, w którym jesteśmy. No i potem dajemy dalszą część tej ścieżki do pliku. No i ten plik będzie nazywał się w ten sposób, że umieścimy go w podkatalogu data i będzie nazywać się tak, że jego nazwa będzie składać się z numeru uczestnika, nazwę eksperymentu i datę przeprowadzenia eksperymentu. No i potem robimy z tego wszystkiego string, żeby potem użyć tego stringu w dalszej części naszego skryptu. To nie jest specjalnie skomplikowane, warto to sobie jednak prześledzić. Ważne rzeczy zaczynają się teraz. Pierwszą rzeczą, którą tworzymy, to tworzymy obiekt klasy ExperimentHandler. I teraz w tym obiekcie znajdują się pewne informacje, na przykład informacje o nazwie eksperymentu, o dodatkowych informacjach, które zebraliśmy wcześniej oraz o tym, jak będzie wyglądać, jaka będzie nazwa pliku, w którym zapisywać będziemy odpowiedzi badanego.
I to będzie taki obiekt, którym nie będziemy musieli się za bardzo przejmować w dalszej części eksperymentu, a on po prostu weźmie na siebie obsługę takich rzeczy jak właśnie zapisywanie do plików i tak dalej. Więc tutaj sobie tworzymy ExperimentHandler. Dalej wczytujemy do zmiennej conditions nasze warunki eksperymentalne zdefiniowane w pliku conditions xlsx. To jest ten plik, który Państwu przed chwilą pokazałem. Tam mamy 3 albo 4, już nie pamiętam, kolumny i 3 wiersze. Następnie tworzymy sobie specjalny obiekt, który będzie zajmował się obsługiwaniem naszych prób eksperymentalnych. Jako pierwszy argument, jako listę prób, przekazujemy te właśnie próby, które przed chwilą wczytaliśmy z pliku Excela. Nreps odpowiada za to, ile będzie powtórzeń tego naszego pliku Excelowego. Tutaj zdecydowałem się na 3 powtórzenia. Oraz mamy również metodę randomizacji, to znaczy w jakiej kolejności będą te powtórzenia. I tutaj zdecydowaliśmy się na random, czyli na losowe wyświetlanie prób. Inne możliwości to jest sequential i wtedy będą wszystkie próby z pliku Excela będą wyświetlane po kolei oraz full random. Różnica między random i full random jest taka, że w przypadku random, zanim przejdziemy do kolejnego powtórzenia naszej listy warunków eksperymentalnych, to musimy wyczerpać wszystkie warunki eksperymentalne z tej listy. Ok? Jeżeli mamy full random, to nie musimy ich wyczerpywać. Proszę to sobie przetestować, te dwie opcje, random i full random. Myślę, że łatwo zobaczyć różnicę, kiedy się zobaczy, jak to wygląda. Może sobie potem zmienimy na full random, żeby zobaczyć w praktyce, co zmienia ustawienie tego na full random. I ostatnią rzeczą, jaką robimy w tej pierwszej części skryptu, jest dodanie do naszego obiektu, który zajmuje się eksperymentem, tego naszego obiektu z próbami eksperymentalnymi i po prostu tutaj wykorzystujemy metodę addLoop, która jako argument przyjmuje obiekt klasy TrialHandler. Dobra, czyli to jest taki kod, który tak naprawdę należy napisać w swojej karierze tylko raz, a potem po prostu kopiować go do kolejnych eksperymentów, które Państwo przeprowadzają, no bo w zasadzie to nic się nie zmienia w tym kodzie. No więc teraz, kiedy już mamy stworzony ten obiekt klasy TrialHandler, to moglibyśmy go jakoś użyć do przeprowadzenia eksperymentu.
No dobrze, pierwszą rzeczą, którą zrobimy, to stworzymy sobie obiekt klasy window, w którym będziemy wyświetlać nasze bodźce. I to będzie standardowy obiekt window. Będzie to okno w pełnym ekranie. Będzie miało rozdzielczość taką, jaką ma mój monitor. Państwa monitor może mieć inną, więc proszę to wziąć pod uwagę. I zdefiniujemy jeszcze jednostki, jakich będziemy używać w eksperymencie jako norm. Co teraz? No teraz jeszcze musimy stworzyć jakieś bodźce. Więc pierwszy bodziec nazwiemy sobie po prostu sentence i będzie to bodziec tekstowy, który wyświetlimy w oknie window i którego tekst na razie będzie pustym stringiem. Drugą rzeczą, którą chcielibyśmy wyświetlić na ekranie naszym badanym, będzie taka krótka instrukcja, co oni mają zrobić. Więc stworzymy drugi bodziec tekstowy i tekstem, jaki dodamy tutaj, będzie coś takiego. Wciśnij Q, jeśli zdanie Ci się podoba, lub W, jeśli nie. Coś takiego. Dalej zdefiniujemy sobie jeszcze pozycję. Chcielibyśmy, żeby przy każdej próbie ta instrukcja była wyświetlana na dole ekranu po lewej stronie. A zatem dajmy na to, zróbmy 0,3 minus 0,3 minus 0,5 i dajmy jakiś mniejszy rozmiar czcionki, na przykład 0,04. I to będzie nasza instrukcja, to będzie się wyświetlać przy każdej próbie. Ok. No to skoro już mamy nasze bodźce, to teraz musimy napisać tą główną pętlę naszego eksperymentu. I teraz fajną rzeczą w obiekcie trials jest to, że możemy po prostu po nim iterować jak po każdej rzeczy, po której iterujemy w Pythonie. I standardowo w PsychoPy'u ta główna pętla wygląda w ten sposób, że iterujemy sobie po naszej zmiennej trials, po wartościach tej zmiennej trials i ta nasza próba, w której aktualnie jesteśmy, będzie nazywać się this trial. No i dalej standardowo tworzymy sobie zegarek.
Dalej aktualizujemy tekst, czyli ustawiamy odpowiedni atrybut naszego obiektu jako tekst. Teraz skąd wziąć te teksty, które wczytaliśmy z Excela? No one wszystkie są w tym naszym thistrial. Ten thistrial to na nasze potrzeby jest po prostu pythonowski słownik. Jeżeli chcemy się dobrać do jakiejś wartości, to po prostu wpisujemy nazwę tej kolumny. Jeżeli Państwo nie pamiętają, to pierwsza kolumna nazywała się sentence i tam było to nasze zdanie. Dobra. Co dalej? No, dalej jeszcze chcielibyśmy zrobić ten obrót, o którym Państwu mówiłem. Więc po prostu ustawiamy atrybut ori na wartość kolumny rotation naszego pliku. Dobra, więc teraz mamy już stworzony zegar, mamy zaktualizowane nasze bodźce i teraz chcemy je po prostu wyświetlić. Jak to robimy? Robimy sobie taką pętlę while. Następnie sczytujemy aktualnie naciśnięte klawisze. No i sprawdzamy, czy któryś z tych klawiszy, które zdefiniowaliśmy w poleceniu jako prawidłowe, został naciśnięty. To znaczy, jeżeli klawisz Q znajdował się w tej naszej liście keys, albo klawisz W znajdował się w naszej liście keys, to wówczas chcielibyśmy sczytać czas odpowiedzi. Do tej pory tego nie robiliśmy, ale tutaj chcemy sobie zapisać ten czas, więc stwórzmy zmienną RT i w tej zmiennej RT będzie aktualny czas. Stworzyliśmy wcześniej zegarek, wobec czego teraz możemy sczytać z tego zegarka odpowiedni czas. Dobra, i teraz chcemy oprócz czasu reakcji zapisać jeszcze w tym eksperymencie odpowiedź badanego. No dobra, jak to zrobimy? Bardzo prosto, za pomocą kilku ifów. Czyli jeżeli badany nacisnął Q, czyli jeżeli Q znajduje się w naszej liście keys, to wówczas chcemy, żeby odpowiedź badanego była zapisana jako podoba, bo jemu zdanie się to podoba.
Jeżeli zaś nacisnął klawisz W, czyli jeżeli W znajduje się w tej naszej liście keys, no to wówczas to resp, czyli odpowiedź badanego, to będzie nie podoba. Ok, czyli mamy już kod do sczytywania odpowiedzi badanego, do rejestrowania jego odpowiedzi na klawiaturze. Teraz musimy jeszcze te odpowiedzi, które on ewentualnie dał, zapisać. Jak to robimy? Wszystko za nas robi ten nasz obiekt exp. Do tego on nam będzie służył. Czyli wywołujemy metodę addData. To będzie metoda, która po prostu dodaje odpowiednie obserwacje w pliku. Wpisujemy, jak ma się nazywać ta zmienna w wynikowym pliku z odpowiedziami. Ja ją nazwę response resp. I jako drugi argument podajemy, co on ma w tym pliku zapisać. W tym wypadku to ma być wartość zmiennej resp. To samo zrobimy z czasem reakcji, tylko że będziemy nazywać to w pliku z odpowiedziami response rt i oczywiście wskazujemy także na zmienną rt. Dodatkowo temu naszemu obiektowi exp, czyli temu handlerowi eksperymentu, musimy powiedzieć, że właśnie próba się skończyła i że kolejne dane powinien zapisać jako nową obserwację. To robimy za pomocą metody nextEntry. Świetnie. No i oczywiście, jeżeli coś takiego się zdarzyło, to znaczy jeżeli ktoś nacisnął któryś z tych dwóch klawiszy, no to chcielibyśmy wyjść z tej pętli while, dlatego skończymy to za pomocą break. Czyli podsumowując, przy każdym odświeżeniu ekranu wczytujemy aktualnie naciśnięte klawisze. Jeżeli któryś z nich, Q albo W, znajdował się w tych sczytanych klawiszach, to rejestrujemy czas, który upłynął od tworzenia zegarka. Jeżeli to był klawisz Q, to odpowiedź badanego będziemy rejestrować jako podoba. Jeżeli to był klawisz W, to odpowiedź badanego będziemy rejestrować jako nie podoba. Następnie rejestrujemy te dwie informacje do pliku z odpowiedziami. Mówimy, naszemu eksperymentowi, że próba się właśnie skończyła i wyskakujemy z pętli while. Oczywiście czasami może być tak, że ktoś nie nacisnął żadnego klawisza. Co wtedy chcemy zrobić? Wtedy chcemy oczywiście narysować zarówno nasze zdanie, które właśnie jest oceniane przez badanego, jak i instrukcję. To wszystko musimy zakończyć naturalnie aktualizowaniem monitora, czyli metodą flip wywołaną na obiekcie window. Dobra, i coś takiego powinno nam zadziałać i stanowić eksperyment. Sprawdźmy, czy to się wszystko udało. To zostawiam puste. A, ok. Mam błąd. Name path is not defined. Ok. Tutaj użyłem takiego specjalnego obiektu path do reprezentowania ścieżki, ale nie zaimportowałem odpowiedniego modułu. Naprawiam ten problem i próbuję jeszcze raz. OK. Ok, mam jeszcze jeden mały błąd. I to jest taki błąd, że klasa nazywa się clock wielką literą, a nie clock małą literą. Próbujemy jeszcze raz. No tak. Nie trials trial, tylko this trial. Dlaczego this trial? Bo tutaj zdefiniowaliśmy to jako this trial. Może teraz? Ok, więc mamy pierwsze zdanie. Małgosia napluła w twarz Janowi. Nie podoba mi się to zdanie. Mamy drugie zdanie. Wojtek wydał nieczytalną powieść. Jan lubi jeść jabłka. Wojtek wydał nieczytalną powieść. Małgosia napluła w twarz Janowi. Jan lubi jeść jabłka. Wojtek wydał nieczytalną powieść i tak dalej, i tak dalej. Ok, zakończyłem teraz ten eksperyment. Udało mi się go napisać. To, co nas teraz interesuje, to jest podejrzenie tego pliku, który się zapisał. No i jak Państwo widzą, w moim folderze z eksperymentem znajduje się folder data. No i w tym folderze data znajdują się pliki z zapisanymi danymi. A nas interesuje ostatni plik, czyli plik z godziny To będzie ten plik. Poprzednie pliki to były pliki, które się utworzyły, kiedy eksperyment się nie wystartował. Jak Państwo widzą, to jest plik z wartościami oddzielonymi przecinkiem, to jest zwykła CSV-ka. No i mamy tutaj zapisane dane z eksperymentu, czyli mamy tyle prób, ile chcieliśmy, czyli 3 razy 3, mamy 9 prób. Dla każdej próby mamy zapisane, jaka była wartość tego sentence. Mamy zapisane, czy to zdanie było ładne, czy nie, w zależności od tego, co powiedzieliśmy wcześniej w pliku Excela. Mamy rotację. Mamy informację o tym, przy którym powtórzeniu całego pliku z próbami byliśmy. Pierwsze trzy to były przy zerowym powtórzeniu, potem przy pierwszym, potem przy drugim. Mamy, która to była próba w obrębie każdego powtórzenia. Mamy to, która to była próba w obrębie całego eksperymentu. Mamy odpowiedź badanego, nie podoba, podoba, nie podoba, podoba i tak dalej. I mamy czas reakcji w sekundach. Oraz ostatnie kolumny to są te wszystkie dane, które zebraliśmy w tym okienku. Jak Państwo widzą, LibreOffice też jest w stanie wczytać pliki CSV. No i teraz tu mamy mój czas reakcji, tu mam moją odpowiedź. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Na kolejnym nagraniu spróbujemy rozpocząć taki troszeczkę bardziej skomplikowany projekt z dość nietypowym zadaniem eksperymentalnym. Bardzo dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.